Cześć, witam. Odkładałam nakręcanie te, nakręcenie tego filmu i odkładałam, ponieważ książka, o której Wam za chwilę powiem, chociaż świetnie napisana, zburzyła mój mit. Mit, który wierzyłam w całe życie. Mit o radosnym mieście, ukwieconym, wyjątkowym, w którym leczono dzieci, dzieci chorujące na gruźlicę, cukrzycę, alergię i inne choroby. Leczono je w mm, pięknych sanatoriach, a dzieci miały poczucie miłości, troski i poczucie bezpieczeństwa. Dzieci tam zdrowiały, no i to było wspaniałe, to był wspaniały mit. Niestety autorka Beata Chomątkowska ten mój mit burzy. Dlatego y, burzy poprzez napisanie tej książki Miasto Dzieci Świata. A tu na okładce jest też taki element tego mitu. Za górami, za lasami leży Rabka, gdzie leczą się i odpoczywają dzieci. Tak głosi mit o kurorcie przyjaznym dla najmłodszych. Miasto Rabka położone w Gorcach, w porywach Rabka Zdrój, ale no to, były, to był sztuczny twór, leżące w Gorcach, wierzyłam właśnie w ten mit. Natomiast książka Beaty Chomątkowskiej, jak już powiedziałam, świetnie napisana, kończy się takim zdaniem. Miasto dzieci powoli umiera. Dlaczego miasto dzieci powoli umiera? Nie tylko dlatego, że dziś kojarzy się, nie, znaczy, że dziś wiadomości o Rabce nie są radosne i nie są miłe i nie są sympatyczne. Otóż dziś Rabka boryka się z wieloma problemami, między innymi z tym, że grozi jej utrata określenia sanatorium, zdrojowisko, miasto wyjątkowe. Dlaczego grozi jej utrata tego właśnie określenia? Ponieważ Rabka dziś to jest miasto bardzo zanieczyszczone. Powietrze jest tam zanieczyszczone, a włodarze miasta nie chcą przyjąć ustawy antysmogowej. Rabka więc, no, środowisko w Rabce, raczej powietrze w Rabce nie zachęca i, i, i nie służy temu, żeby się tym powietrzem leczyć. Takie widoki jak ten, czyli yy, wielkie wysypisko śmieci, śmieci A G D, skup odpadów w sąsiedztwie Rabkolandu. Jest tam jakiś Rabkoland, nie wiem co to jest, ale no takie widoki w Rabce podobno możemy zastać. Co jeszcze? A więc utrata po, y, tego określenia zdrojowisko, sanatoria. No, będzie to się również wiązało z utratą jakiejś tam y, opłaty klimatycznej i innymi. A więc radni zabiegają, robią wszystko, żeby tego nie stracić. Co jeszcze?
Sanatoria, obiekty sanatoryjne się sypią. Dlaczego się sypią? Ponieważ się toczą rozprawy doty- związane z roszczeniami e, ich przedwojennych właścicieli. Ponieważ po wojnie wszystko oczywiście w Rabce zostało upaństwowione, a właściciele pozostali z niczym i dziś domagają się odszkodowań. Kto więc będzie inwestował w te budynki, tak mówi miasto, kiedy nie wiadomo, czy nie zostaną Rabce one odebrane. A jaki był początek? No, początek był świetlany. Otóż, kiedy w osiemnastym, dziewiętnastym wieku um, uczeni, badacze um, odnaleźli, wykryli w Rabce źródła solankowe. Źródła solankowe właśnie miały stać się um, panaceum na choroby gruźlicy, choroby płuc. Poza tym Rabka jest przez wiele dni w roku słoneczna. Słońce tam właśnie świeci i dlatego uznano, że będzie to świetne miejsce dla budowy sanatoriów. Sanatoriów dla dzieci właśnie z tymi chorobami, o których powiedziałam. Miały się tam leczyć dzieci ubogie, dzieci, z których rodzice, których rodziców nie było stać na to właśnie leczenie. Złote lata Rabki to jest dwudziestolecie międzywojenne, jak napisała Beata Chomątkowska. Wtedy było w Rabce, wtedy było w Rabce dwieście trzysta sanatoriów państwowych, branżowych, prywatnych i tak dalej. A przecież te ziemie, na których budowano te sanatoria, do kogoś należały. Należały najpierw do, właścicielem był Zarzycki, a potem odkupił to wszystko Kazimierz Kaden. No i on sprzedawał te parcele, na których powstawały sanatoria. Powiedziałam, że Rabka i, i Zdrój, czyli Rabka Zdrój, to jest sztuczny twór, bo w Rabce mieszkali tubylcy, ci, którzy mieszkali tam od zawsze, górale, a od Zdroju oddzielała ich linia kolejowa. I nigdy nie nastąpiło, nie nastąpiło zjednoczenie jednego i drugiego, drugiej części tego miasta. Górale z Rabki nazywali, wymyślili takie trzy kategorie ludzi, które to kategorie nazywali tak, już wam czytam, pnioki, ptoki, krzoki. Pnioki, ptoki, krzoki. Kogo tak nazywali, dowiecie się y, czytając tę y, książkę. A więc mówię, w Rabce powstawały sanatoria dla dzieci, potem również dla dorosłych, nie tylko dla dzieci polskich chrześcijańskich, ale również dla dzieci żydowskich. W Rabce powstała enklawa żydowska właśnie z sanatoriami, domami wypoczynkowymi i tak dalej.
Te pnioki, krzoki i, i ptoki, jak mówię, nigdy się ze sobą nie zintegrowały. Natomiast ta kwestia żydowska zaczęła komuś przeszkadzać, komuś ciążyć. Na przykład znana z dwudziestolecia międzywojennego pisarka Magdalena Samozwaniec, kiedy przyjechała do Rabki w dwudziestoleciu międzywojennym, napisała tak. Żyd klapuje świetnie z kocimi łbami małego miasteczka, z kałużą płynącą czekoladową strugą wzdłuż drogi i z małymi śmierdzącymi sklepikami. Ale Żyd w górach, rozwalony na mchowym dywanie lasu, Żyd wśród poziomek, borówek, grzybów, co jest, to jest coś contre nature, coś, przed czym się dusza aryjska wzdraga. Bachory żydowskie drą się, matki ich wrzeszczą na dzieci, żeby przestały nareszcie beczeć. Wrzask, harmider, istny wschód. I dalej. Skoszerowana Rabka, zamiast pachnąć górskim powietrzem, wionie Żydem. I ktokolwiek nie był antysemitą, musi się nim stać, posiedziawszy tu kilka dni. No właśnie. Antysemityzm dawał o sobie znać wielokrotnie. Nawet po drugiej wojnie światowej, kiedy to ostrzelano sierociniec żydowski, a także zabijano rodziny żydowskie. Dwudziestolecie międzywojenne za, no, efekt, znaczy efektem, co ja gadam, zakończyło się w trzydziestym dziewiątym roku, kiedy to wybuchła druga wojna światowa i Rabkę przejęli Niemcy. Były tu sanatoria niemieckie oraz, y, y, oraz stacjonowały oddziały młodych ludzi, którzy uczyli się wykonywać egzekucje. W Rabce miała miejsce też ogromna tragedia z rozstrzeliwaniem związana. Poczytacie sobie o tej właśnie tragedii w tej y, książce. Więc Rabka, mówię, raz w górę, raz w dół. Historia, ludzie, wszyscy tworzyli takie zmącone, takie podzielone na wiele elementów, na wiele elementów historię tego miasta. Po drugiej wojnie światowej, jak już mówiłam, upaństwowiono wszystko i rząd polski nastawił się na leczenie dzieci, ponieważ gruźlica zaatakowała ze zdwojoną siłą po drugiej wojnie światowej. I taka odezwa się ukazała. Niniejszym komunikuję, przepraszam, to nie to, już, już, już.
O już. Zdrowie i dobro dziecka w sanatorium powinno być dla wszystkich sprawą najistotniejszą. Powinniśmy dołożyć wszelkich starań, by stworzyć dziecku miłą, serdeczną atmosferę, by w czasie jego pobytu w sanatorium zastąpić mu rodziców, względnie opiekunów i otoczyć je należytą opieką. Dziecko powinno wyczuwać ten nasz serdeczny do niego stosunek, a okres czasu spędzony w sanatorium powinno mile wspominać. To był apel po drugiej wojnie światowej, apel władz o to, żeby takie warunki dzieciom stworzyć. Ale jak stworzyć takie warunki, kiedy brakowało obiektów? Ten poprzedni cytat, który zaczęłam, to było: niniejszym zdaję sprawozdanie, że kiedy przyjechaliśmy na miejsce z dziećmi, okazało się, że budynek przeznaczony do naszego pobytu jest całkowicie zrujnowany. Nie ma okien, drzwi, no musieliśmy improwizować. I ta improwizacja trwała bardzo długo. Nie było lekarzy, opiekunów. W tej książce są też wspomnienia dzieci leczących się w Rabce z różnych lat. I nie są to wspomnienia miłe i serdeczne. Nie jest to bajka taka z tego mojego mitu, w który wierzyłam. Dzieci wspominają, że pobyt tam to daleki był od serdeczności, troski, miłości, opieki. Że przeżywały traumę, że były poniżane, że wspólne kąpiele, głód i strach panowały właśnie w Rabce. Jedno, jedno, wspom- jedno wspomnienie należy do osoby nieanonimowej. Jest to Ilona Wiśniewska, ta, która pisze reportaże o Norwegii, takie jak Białe, Lód i coś jeszcze. Ona była w Rabce w latach dziewięćdziesiątych i mówi, że wspomina przede wszystkim głód i strach. Dzieci głosu nie miały. Tutaj jest cały rozdział o tym, że nikt dzieci nie pytał o to, czego chcą, jak chcą. Zresztą nie było wtedy mm, takich tendencji, które są również dziś, bo pewien polityk powiedział, że dzieci głosu nie mają. Wtedy one tego głosu nie miały i były zdane na łaskę dorosłych, a ci dorośli byli różni, bardzo różni. Brakowało siły fachowej do opieki medycznej, pedagogicznej. Z biegiem czasu jednak zrobiło się pewne środowisko lekarskie, pielęgniarskie, no i ta Rabka funkcjonowała. Po drugiej wojnie światowej rodzice ustawia, ustawiali się w kolejce, aby swoje dziecko, które było chore, do Rabki wysłać, bo był ten mit właśnie tego mm, uzdrowiskowego sanatorium. Po powrocie do domu nikt dzieci nie pytał, jak było.
Co tam przeżyły, czy miały co do zabawy, kto się nimi opiekował. Jedynym jasnym elementem w życiu dzieci z Rabki, czyli z tego zdroju, był Teatr Rabcio, który starał się dzieciom umilić te właśnie y, miesiące pobytu w Rabce. Rabka Zdrój, więc dzisiaj, jak już napisała Beata Chomątkowska, upada, a pamięć mieszkańców o historii jest bardzo wybiórcza. E, zwłaszcza dotyczą, wybiórcza jest na temat e, żydowskich współmieszkańców tego miasteczka i po wojnie wróciło do Rabki troje Żydów rabczańskich, a dziś Beata Chomątkowska rozmawiała z jednym, który ma na imię Narcyz i mieszka w byłej mykwie żydowskiej. Cezary Leżeński, przewodniczący kapituły Orderu Uśmiechu, starał się właśnie ożywić Rabkę. Tu przyznawano ordery właśnie tego uśmiechu ludziom zasłużonym dla opieki nad, nad małymi pacjentami. On też wymyślił ten Rabkoland podobno. Nie wiem, co to jest, więc jeżeli ktoś był, to proszę, żeby napisał. A także wymyślił słoneczko, czyli to ten symbol um, Orderu Uśmiechu. I ta, podobny symbol znajduje się w herbie Rabki. No właśnie. Im bliżej końca książki, tym bardziej wyłażą na wieś, na wierzch kłótnie, zawiści, walki między sobą ludzi dorosłych o to, komu przypisać i jakie zasługi, nawet zasługę za wymyślenie herbu miasta Rabka. A więc minął, m, m, runął mit o tym mieście, w którym, w który to mit ja wierzyłam. Dziś jest trudno Rabce powrócić do dawnego, do dawnej świetności. Tym bardziej, że, jak mówię, te roszczenia właścicieli powodują, że nie wiadomo, które sanatorium, do kogo i jak leczyć. Złą sławę Rabce przynoszą też takie komunikaty i takie tragiczne wydarzenia, jakie miało miejsce chyba rok temu, że drzewo w Parku Rabczańskim się przewróciło i zabiło trzy osoby, babcię, matkę i wnuczka. Nie działa to na korzyść Rabki, a jak mówię, w, w tej miejscowości nie mówi się jednym głosem, bo nadal dzieli się ludzi na ptoki, pnioki i krzoki.
Zachęcam. Nie będzie to łatwa lektura, ale zachęcam do jej, do przeczytania tej książki, bo nie ma to jak wierzyć, źle jest wierzyć w, w, w kłamliwy mit, mit, który gdzieś tam krąży. Myślę, że prawda może oczyścić y, też mieszkańców tego miasta, a także, y, a także czytelników, którzy wierzyli w taki wizerunek Rabki jak ja. Y, Oczywiście bardzo proszę tych, którzy leczyli się w Rabce, byli, o y, komentowanie tej książki, jeżeli już y, y, przeczytali ją, a jeżeli nie, to nadsyłanie swoich wspomnień, opinii. Jakie wrażenia wynosi, wynieśli z y, leczenia w Rabce albo Rabce Zdroju. Polecam książkę Beaty Chomątkowskiej Miasto Dzieci Świata. Aha, Miasto Dzieci Świata to jest określenie oczywiście na wyrost. Przeczytacie dlaczego, ale książkę naprawdę warto przeczytać. Dziękuję, do zobaczenia.